Kurwa, kurwa! Kurwa no!
Kurwa się, cały dzień się staram, cały dzień napalam i kurwa nic.
Nie wiem, więc się wypowiem.
Nie wiem, więc się wypowiem.
Tak, Kiara straszliwie hajs, szczególnie, że dokładam.
Faktycznie, Kiara straszliwie rucha hajs, szczególnie dlatego, że dokłada mi się do czynszu.
Ja pierdolę, ona jest tak k***wa! Ty kurwa! Nie wytrzymam! Elo. Taki katar mam, nie? Od rana, nie wiem dlaczego, nie wiem. Jest to sytuacja nieprzyjemna, nie podoba mi się to. Gucio Arquel Challenge. Ale sobie kawę wziąłem, kurwa.
Ale hejcipcia? No! A się zdenerwowałem. <laughs> Co no? Bo brakło mało.
Ja pierdolę, to tak OP, z cyckówką grałeś, nie? Brałeś piersiówkę i się nic nie dało zrobić.
1-0.
Pojebane to było. Tak, pojebane, Kari, pamiętam to, nie?
O kurwa, Krzysztof.
Tak OP.
Kurwa.
O Jezu. Gucio 9-0 na listinie. O! A, przyznam się, że ogólnie w horoskopy nie wierzę, ani w różne takie jakieś przepowiednie i wróżby, ale wczoraj wygrałem tyle gier, po tym jak zamówiłem Starbucksa i wypiłem kawę, to dzisiaj musiałem zamówić, nie? Musiałem dzisiaj to zrobić. Po prostu świat ode mnie tego oczekiwał. Jak wczoraj było tyle winów, musiałem zrobić to samo. Musiałem zrobić dokładnie to samo. Bo dzisiaj jest Oliwia w domu już normalnie, nie? Jakby ona by zrobiła śniadanie, ale wczoraj świat za dużo winów mi dał. No właśnie, niby człowiek wie, że... No właśnie, <laughs> niby człowiek wie, że to nic nie da. Ale po co? Po co ryzykować? Nortonek, jaki tytuł w ogóle? Przedłużany stream Sunday Send Solo W, start 13:00 D1, Nortonek to rasista. Ciekawe, co ten Nortonek zrobił. Ciekawe, czym ten Nortonek zasłużył na special mention. Wróciła niepodległość, kiedy nasz Pan Jezus się narodził 2024 lata temu? Prawda. A wiesz, kiedy Jezus umarł na krzyżu? W jakim wieku? 36. Dokładnie, Jezus miał dokładnie tyle lat co Mamon.
Elo cieple.
Jest, ale małe w chuj pisać na początku streama.
Oj, wypadło mi z ust.
To mogę?
<laughs>
Ja kaban.
Legia jest, nie, pieniądze Legia.
<laughs> Jak zmylił ładnie.
Jak zmylił. O, jest martwy Gucio.
Ale cyrk.
To mogę resnąć cały komputer, bo nic innego nie pomoże na synchron, nic innego, nie ma innego ratunku. Nie ma.
Nie!
Ja gdzieś ostatnio oglądałem jakąś taką dyskusję teologów na temat tego, że na przykład jakby Jezus urodził się dzisiaj, w dzisiejszych czasach, spotkałby go dokładnie ten sam los, dokładnie ten sam los. Ludzie by go symbolicznie ukrzyżowali. No bo już nie krzyżują ludzi, no
Ty,
40 cooldownów broken.
kurwa, kiedy widziałeś, żeby ktoś szedł przez miasto, kurwa, przez Warszawę, z krzyżem na plecach, biczowany przez Rzymian?
robią barona. Ej, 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 ej. Poszli na barona. No poszli na barona, no mówię ci. SSOL jest. Ty, co to? Ja pierdolę.
Stary Panteon!
Co jest?
Ja pamiętam kiedyś wybłagałem Agatę, bo Agata miała Panteona, ja pierdolę.
Jest mi tak wstyd za tą sytuację. Agata miała Panteona na swoim koncie, ja nie miałem. To było tam naprawdę bardzo dawno temu, bardzo dawno temu. I ja chciałem grać Panteonem, tym starym, wiesz, pod kunie. To jeszcze był ten poziom, że grało się, w sensie, to był ten poziom, że się grało dwóch na topie. Nikt nie wie, że coś takiego jak dżungla. I on wybłagał, mówi tak, proszę, Agata, daj, mówi, dobra, dobra, zagraj, dobra, dobra, tam się zgodziła. I stary, mama <laughs> przyszła i mówi tak, że koniec na dzisiaj grania, wyłączasz. Mówi tak, nie, proszę, daj mi dokończyć. I człowieku, ja w płacz, Agata w płacz, bo bana dostanie. Człowieku, cały dom płacze, bo kurwa jest grany normal. Normalek jest grany Panteonem, cały dom w płaczu. I wiecie co? Nie dała mama dograć Panteonem. Agata płacze, ja to tak wiesz, to tak zapłakałem, ale już nie płakałem dalej. Ale bana chyba nie było finalnie, więc git. <laughs> A pan kiedyś mi ojciec wyłączył prąd, ja taki wiesz, zapłakany, wybiegłem z pokoju, poszedłem do sypialni, tak krzyczałem, tak wiesz, jak dzieci tak <laughs> zacząłem napierdalać poduszkę, płakałem. Oni nie wiedzą, o co chodzi, a przychodzi, co się dzieje, co się dzieje, tak, że w rankedzie byłem, Blitzcrankiem wtedy grałem, Blitzcrankiem tak, w rankedzie byłem. I zacząłem tłumaczyć, mama tak, co to jest ranked? Zacząłem tłumaczyć, co to jest ranked. Nie było wtedy niskiego priorytetu, nie było czegoś takiego. I normalnie musiałem tłumaczyć, nie? I potem mamie mówiłem, mamo, ranked. A ojca nie interesowało, sadek. A widzicie to? Solo queue jest jak poker dla biedaków. <laughs> W Champion Select jest rozdanie kart. I jak się ma 4 kiepskie karty, to trzeba spasować, czyli dać dodge. Boże, jakie to jest rel. Miałem lat, ja zacząłem grać w LoLa, jak miałem lat 11, gram do dzisiaj. Agata zaczęła grać w LoLa, kiedy miała lat 9. Więc my w pokera zaczęliśmy dosyć wcześnie.
Kocz tu kurwa!
Czy znowu się masturbujesz?
Aha.
Dlaczego zamiast tego nie pieprzysz zaniedbanych gospodyń domowych?
Ty włączyłeś. <laughs> To tak, to nie.
Dołącz do najlepszego portalu społecznościowego dla dorosłych w Polsce.
To może ci się coś odpaliło?
Napisz wiadomość.
Dzwonię po straż.
To nie jest tak, że tam cały sufit będzie czarny od tego? A to nie jest tak, że jak masz petardę i ją, jak ląd się pali i wsadzisz to do wody, to to nie gaśnie chyba. Czy ja jestem jakiś upośledzony? Dobra, dzisiaj dwa Windows Challengera. Ja dzisiaj celuję tak 700-800 LP bym chciał. Łowisz jakieś ryby petardami? Nie, ale pan jak kiedyś z tatą pojechałem i tata na akumulator pokazał mi łowienie. Nigdy nie widziałem tyle ryb, nie? Słuchaj, najgorszy czy w nasz team Swain jest dobry? No, jest okej, nie? Jest okej, bo tak jakby Swain lubi team comby, które w niego wchodzą. Przepowiednia mówi, że zaczynasz od 0-2, znam tę samą obraźnię co Janna. Ja teraz mówię totalnie, poważnie, szczerze, nie lecę w kulę, nie? Poważnie mówię. Czym się różni otwieranie paczek z kartami od otwierania skrzynek? Poważnie pytam. Tym, że serio możesz sprzedać i dostać kasę. No ale w CS jak otworzysz skrzynię, to też dostajesz kasę. Bo nie mówimy tak o stronach hazardowych, tak? Tylko mówimy tak jakby o stricte o tak openingu w CS-ie, po prostu w CS-ie. Pixel równa się fizyczna karta, no dla mnie to jest to samo. Powiesz, że to są piksele, ale imo dla mnie to i to.
O kurwa! Ale akcja, ty! A nie wiem, czy widzieliście, ale kibice w ogóle albo Legii, albo Lecha Poznań, jadąc na mecz, tak, bo grali w Wielkopolskim, więc to musi, Wielkopolski to musi być Poznań, więc kibice Legii, jak jechali wczoraj pociągiem, wyrzucili racę i ta raca podwała pożar. Ej, widzieliście w ogóle, że Next poszedł wiralem? Bo on oglądał to, co my oglądaliśmy, tylko on wyzwał jej od... A nie tak szczerze? Tam była jakaś taka akcja o tym, że ona intuicję miała, że ziomek ją zdradzi. Ja w ogóle to nie wyłapałem, ja wtedy byłem w toalecie, kupę robiłem czy coś, nie słuchałem, nie wiem. W ogóle nie wyłapałem tego momentu. Ja tak oglądałem, mówię, ty, takie coś było w ogóle w tym? No bo jak ja mam być skupiony w lolu, potem jeszcze skupiony być na oglądaniu jakichś kobiet w tym. Olwia do mnie coś cały czas gada. O Boże, Zoe super, ja to nienawidzę. On to ogląda przed tobą jak coś? Tak? Aha. Loket! Ja jest jakiś shield? <laughs> Ja jakiś shield! Boli mnie trochę to, że ja nie wiem, co robi ten champion, nie? I teraz płacę za to dosyć dużą karę. Ja nie bardzo wiem, jak mamy zagrozić Swainowi, nie? Jako Viego Akali. Nie wiem, no nie bardzo wiem ogólnie. Ale spoko. Ja... Co się dzieje w ogóle? Nie wiem, nie wiem. Wiesz, jak, no po prostu była przepowiednia, no musiałem przelać dwie gry z rana. X9 w jego. Dwie sztuki 15, no lepsze to niż przegrywać długie gry. Ur for sur human, don't worry. W sensie zagrałem, nie zagrałem najlepszej gry, ale tak jakby no, bot dostał w 2 na 2, mi dostał na 1, no bez przesady. Kurwa, tędy nie biegnie, jak ja idę tutaj, to ona tędy nie biegnie, kurwa, gość nie jest upośledzony, no. Gość nie jest upośledzony, no jak ja biegnę tutaj, to po prostu nie biegnie, kurwa. Czy on tu biegnie po to, żeby nie dive'a zasekurować? Just walk, she doesn't see me. You 10 IQ, do I have to keep repeating it? She doesn't see me, just walk, face checker, we kill S hard. Ona tam biegnie tylko dlatego, żeby zdefendować dive'a. Ej, nie uważać, że First Strike dostał za duże nerfy, bo w ogóle nie dać First Strike'a, w ogóle nie dać First Strike'a w grze. Poza nami jest ta miłość jedna, która nie istnieje bez nas. Eka? Ojej, nie mam many. Lulu! Lulu! Aaaa, Lulu! Ash? Lulu! Aj, my bad, syry. A Lewandowski na kadrę nie jedzie? To dobrze czy źle? Ja słyszałem, że kadra gra lepiej bez Lewandowskiego. Presja ich zjada. A po prostu on high elo gameplay reprezentuje, oni nie ogarniają.
To użyłem to E, żeby mieć asystę po prostu, nie? Bo ważny był stack na Ultimate Hunt też, tylko pajka nam brakuje. A znasz to? Poza nami jest ta miłość jedna, która nie istnieje bez nas. Znasz to? Uważasz, że Poncjusz Piłat był dobry, a to nie jest tak, że Poncjusz Piłat normalnie rozmawiał z Jezusem? To jakby on nie rozumiał, czemu tak ludzie postąpili, on po prostu wykonał swoją pracę i on był tak jakby... On był takim jakby burmistrzem? Święto Paschy wtedy było, dlatego wpuszczali tego Barabasza? Bo było coś takiego, że on tak jakby tam zaproponował uwolnienie albo Jezusa, albo Barabasza, ale to nie było dlatego, że on lubiał Jezusa, tylko dlatego, że tak co roku było i nie, z okazji jakiegoś święta to było. Co roku tak jakby wybierali przestępców, tego uwalniali. Coś takiego chyba. Polizałbym cię po szyjce. Dziękuję, panda. To jest chciana propozycja seksualna. A to nie tak, że ci jakoś nazwali. A nie uczeni w piśmie, tylko oni jakoś specyficzna nazwa była. Faryzeusze? Nie. Tak? Faryzeusze to już byli? A to właśnie, no to nie było tak, że tak jakby, że faryzeusze zapłacili dla społeczności żydowskiej, żeby tak jakby wydali, żeby tak jakby wydali, nie że wydali, tylko tak jakby nie wpuścili Jezusa, tylko Barabasza? Podobno Judas za te 30 srebrników kupił Balatro na Instant Gaming. <laughs> Z kodem Rybson. Ja dole. Aby było. Dobrze, gierka siada, byłoby po streamie. <laughs> Ale ty mnie dobrze znasz, nie? Jak gdzieś czytałem, że Arcane to jest w ogóle alegoria, to jest dobrze, dobrze co? Alegoria jest artystycznym środkiem stylistycznym, którego celem jest przekazanie pewnej treści w sposób niedosłowny, przenośny. Tak, czyli dobrze powiedziałem. Alegorią do pewnej sytuacji na wschodzie. Tak czytałem i czytałem, że tak jakby dużo rzeczy się pokrywa. Masz jakiś pomysł, czemu mamą zawsze myśli, że go snajpią? Znaczy powiem taką historię, nie? To było na początku mojej znajomości z Mamonem. Nie znałem się jakoś bardzo i tak dalej. No i pewnego dnia graliśmy w CS-a z Mamonem. I Mamon cały czas mówił o tym, że go snajpią, że go snajpią. Ja już mówię tak, a co ty ziomek, ogarnij się i graj, nie? Dogrywam tą gierkę i Mamon mówi tak, że ten gość snajpił, że on jest przekonany. No ja tak słyszę, że jest jakiś, nie? Potem wchodzę na profil Steam tego chłopka, a trzy niki wcześniej się nazywał Komendant z Płocka, nie? I ja wtedy uznałem, że Mamona serio snajpią, nie? Mamona serio... Dużo, dużo osób go snajpi, uważam, że nie w każdej grze, ale dużo. Uważam, że dużo ludzi go snajpi. O. To jest klasyk. Widzę. I'm dead. GG, Viego go next. GG. Ja mi gra punktu z lasem, nie, bo tak średnio możemy walczyć szczerze. Nami tira kupiła. Nami się płakała. I Motiama trzeba było kupić na tej Nami, żeby farmić. Trochę szkoda, że Nami... Bo Nami to są tripony, tak by gość ma zagranych tylko gry Nami ma zagrane, nie? Pewnie już dodżował dzisiaj i forsał dodża, nikt nie zdodżował. Please come, wake up. Ale no grasz Nami w to oni grają takie matchupy nam idzie. I co ja mam nie farmić, po prostu mam biegać to cały czas wokół mida. Tak samo to Akali z Sylasem, kurwa, no. Cały czas mam do mida grać, tak? Co?
Dobra, nie, to jest jakaś przesada. To już jest konsumpcjonizm pełną parą. What? TikTok jest losowy, nie? Serio, ja nie rozumiem TikToka, nie rozumiem. Mi się wydaje, że tam jest po prostu jakiś Chińczyk, co klika tak. Tak przy jakimś TikToku i on po prostu idzie viral. I wszystkim się wyświetla. No, nawet nic nie powiedziałem. Ghost of Tsushima? Zajebisty, zajebisty, kupuj na Instant Gaming, wyślij Instant Gaming. Kup, kliknijcie w linka, proszę. Kliknijcie w linka, albo coś kupcie. 2-2. Przepowiednia była prawidłowa. Dwa winy do Challengera, dwa winy do Challengera. To dali gapę disgusting decision making. Mówi chłopek, który nie kupił support itemu. I jeszcze ma grać z nami na midzie na Wisyla, czyli mnie tak w dupę jest to szok.
Nie! To jest niemożliwe! To jest niemożliwe! To jest niemożliwe!
<laughs> Nie wiem, Natsu też już nic nie nagrywa, się znudziły vlogi, bo robił mało wyświetleń. Ja pierd... Ostatni vlog był 10 dni temu. Jezus Maria. Ona dosłownie robi to za każdym razem. Ma jakiś pomysł, nagrywa kilka filmów, robią same wyświetlenia i znika znowu. Cały czas.
Я, блин, отличный! Я лучший! Я, блин, бог игры, понимаешь? Я выиграл 4, блин, игры!
Что я могу сделать для тебя? В начале игры для тебя, да.
<laughs> I co ty tam gada po ukraińsku?
Сколько раз, сколько мог.
To jest Kohimo? <laughs>
Хорошо, не говори, что ты выиграл сам.
Я выиграл игру
Привет, что бы это ни было.
No jak Natsu jest nierozsądna.
сам, я...
O, to jest... Natsu powinna jak wraca do YouTube'a, to ona powinna pierwszy film, jaki zrobić po powrocie do YouTube'a, to jest zrobienie pierdolonego haulu zakupowego. Najlepiej leginsów albo bikini. I to jest fakt. I tak przeplata, ona powinna robić raz to, raz haul, raz vlog, raz haul, raz vlog. Ona to nie robi. She's not doing this. Why? I know. Like, holy shit. To się nie udaje. No nie, to nie jest moja wina, k***a, to nie jest moja wina. To był dive, nie, ale to po prostu flash W ci nie udało, no. To się nigdy nie udaje. Bo nie mogę, bo on zawsze zaraz do dołu i od dołu podchodzi Gwen i Rell. Dobra, nie będę się kłócił z Silverem, alasz. Kurwa, no i na mnie dopalił, ja p***le. Kurwa, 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 flash. Such unlucky situation, no one died, no. No to było unlucky, było sekunda dosłownie, nawet nie sekunda, ta, jak to, ta mniejsza sekunda. I klikam W na Rell i jest gitara siema. Kurwa, kurwa, kurwa no! Na Rell! Przepraszam za bycie wulgarny w dzień patriotyczny, ale naprawdę wkurwiam się, po prostu wkurwiam. Zintronizuj Jezusa Chrystusa na Króla Polski, naprawdę, bo nie wytrzymię.
No ale no! No pomóż to Morian, nie! Dobra, siwy dym! J, J, H, W, D, P, J, D, no. Ja na takiej tej Jany, ta Jana była mało romowała, nie?
Kurwa się, cały dzień się staram, cały dzień napalam i kurwa nic. Pierdolę to jebane solo, kurwa.
<laughs> Jaki okrzyk delordowski. Ja jest tak seksowna, że jak stoi. No jest takie fajne zdjęcie jedno, ale nie wiem, gdzie ono jest. Zaraz je znajdziemy. Witam, co? O czym? Przeczytam wiadomość, przeczytałem wiadomość, przysięgam! Przeczytałem wiadomość, nie, serio! Przeczytałem wiadomość, kurwa, jestem niewinny! No coś tam, że lista jest seksowna, to nie ja mówiłem, kurwa. I tu was a message. No serio, kurwa! Kto to pisał? No weź, uratuj mnie, kolego, serio. No nie, no serio napisał ktoś, kurwa, no przysięgam na Jezusa, na Jezusa przysięgam. Na Jezusa przysięgam ci. Tak losowo myślisz, casualos napisałem? Znaczy powiedziałem? Ja nie jestem taki random biggie. To widz napisał. No mówiłem, mua, buzi, Tuwan. Mówiłem, kurwa, ja na Jezusa przysięgam, ja na Jezusa nie kłamię. No jaki cudem, kurwa, tuje łańcuch na moim... We mnie. Explain me this. Daję FF-a, no. Nic nie wygrałem gry.
Moja decyzja była dobra.
Ja nie wiedziałem, że on kilka wygrał grę w ogóle.
Po czym?
Oj, będę dzisiaj dobrze grał w Lola, już to wiem.
<laughs>
Mam bardzo wyostrzone zmysły. A.
Dobra, ja pierdolę. Idę do Bonkola. Patriotyczną pizzę robi Bonkol. Nikt nie zna do mordy, Marcin. Jesteś legendą na tym czacie. Pamiętaj, co by ci nie mówili, dla mnie jesteś latarnią morską na tym panym morzu internetowym. Jesteś moją inspiracją, muzą, miłością, kochankiem. Zaraz się Medikinet. Jeszcze jedno słowo, nie? A będzie uzdrowiona dusza moja. I Medikinet. I mam to w dupie. 2-5, kurwa! Aj, no nie wiem. Dzisiaj gram gorzej niż wczoraj. Czuję to. Wczoraj to seks był. No tato, co jest? Tato!
Przychodzi Overpuff do Kiary, zdejmuje spodnie i mówi, żeby robiła to, co umie najlepiej. A ona leci do dysa i go rucha na hajs.
Tak, a później przylatuje smok, który rucha twoją matkę. Przyjedź na ziomeczku, napisz to samo, powiedz to samo. Tacy ludzie jak ty istnieją tylko w internecie i mają po 12 lat.
Będę na IM-ie zakolczykowany głównie i mogę ci to powiedzieć prosto w ten orkowy ryj, ok, kur... mnie i jak chcesz, mogę ci roz...
Jasnie.
głowę o krawężnik.
Dobrze, dobrze. Ile już takich było? Na PGA było to samo, na poprzednim imię było to samo. Wy nie istniejecie. Wy żyjecie tylko w sieci. Ale chętnie się spotkam. Nie ma problemu, nie ma problemu. Śmiało, zapraszam. Nie, nie myję tylko przed wizytą u twojej mamy, bo ona mówi, że to lubi. Nie rozumiem jechania osób postronnych, ale jeżeli chcesz się w to bawić, mogę się z tobą pobawić, tylko że ty na tym ucierpisz, a nie ja.
Pracuję, mieszkam w Niemczech od 6 lat.
Prosto, że tak.
Ej, Robert go ownuje, Norbert go trochę ownuje, co?
Widzę, że stosujesz się do stałej zasady internetu, nie wiem, więc się wypowiem.
<laughs> Nie wiem, więc się wypowiem. Tak, Kiara straszliwie rukami na hajs, szczególnie, że dokładam do czynszu.
Faktycznie, Kiara straszliwie rucha mnie na hajs, szczególnie dlatego, że dokłada mi się do czynszu i przez to płacę mniej. No ale cóż, to jest chyba właśnie matematyka ludzi,
I mam do kogo się odezwać, nawet nie masz do kogo otworzyć mordy i szczeknąć po niemiecku.
że bardziej opłaca się mieszkać z kimś i płacić połowę kasy mniej za rachunki. No i przynajmniej mam się do kogo odezwać w ciągu dnia, a ty pewnie nawet nie masz do kogo szczeknąć po niemiecku, bo takie nie mają przyjaciół.
Wisa, bez wisa.
I tu
Chodź, wysiadasz? No co, wysiadasz? Chodź, chodź, chodź. No dawaj, dawaj. No, a co, uderzysz? Chodź, chodź na piwo.
Ej nie, This Sigma! This Sigma wyszedł, a oni uciekają. Tutaj do tyłu, widzieliście to? This totalnie zaunował tutaj.
Chodź na piwo.
Pan, cwaniaki w czwórkę są i <laughs> No patrz! Pan i do tyłu idzie kamerzysta.
Chodź, chodź. Chodź, chodź.
Chodź, chodź i <laughs> chodź, chodź i do tyłu! Jeszcze zesklensował. What? Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Tym Dravenem. On tu będzie, patrz, on tu będzie na tym redzie. Dam sobie jaja uciąć, no mówię wam. What? What? A! Co jest? Kurwa? Ale Draven już jest cały pomidor, nie? No jest czas spokojny, bo oni wszyscy w Rotato grają, serio. Ja wiem, że to brzmi jakbym był mamonem, nie? I sobie coś ubzdurał, ale serio tak jest. Przysięgam ci, że w chuj ludzi teraz gra w Rotato właśnie na drugim monitorze. Co jest? Nie, to jest jakieś kompletne gówno.
Kontrolery dojebanie zrobione skille akurat.
Ja pierdolę, ona jest tak k***wa! Boże! No spoko z tym New Worldem, dziękuję, dziękuję za 8 zł, dziękuję. Kurwa, how can you ping him? Ping, kurwa! No ja pierdolę, no! You solo lost turbo one game! Kurwa! You were legit lost on the map! Ty kurwa! Nie wytrzymam! No co za łajza jeba! Solo grę wpierdolił, ty kurwa jebana! Go FF! Ja pierdolę, jakie gówno! Pierdolony kurwa kałojadek jebany! Trzymaj ta się, na razie.